Uuu, ładne kolory. Niko podoba się ten kształt.
Hejka, ja jestem Black Cat, a ze mną jest Norbert.
Cześć wszystkim!
Zostaliśmy nominowani przez Brudolinę Studios do neekochallenge. Norbert, wytłumaczysz, czym w ogóle jest to neekochallenge?
Już śpieszę z wyjaśnieniami. Jest to wyzwanie, w którym osoby odgrywają głosy z League of Legends, po czym nominują kolejne osoby do wspólnej zabawy.
Psst, więcej o neekochallenge w opisie.
Jako grupa podjęliśmy się wyzwania i spróbowaliśmy swoich sił.
Napiszcie w komentarzach, które postacie waszym zdaniem wyszły najlepiej, a które najgorzej. Co wam się podobało, a co byście zmienili?
Nie przedłużając, zapraszamy do odsłuchania naszego challenge'u.
Uwaga, bomba! Leci, leci! Będzie bombowo! Padnij! <laughs> Ale urwał! Ląd się pali, ląd się pali!
Każda przygoda jest lepsza z przyjacielem. I tak podróżowali przez góry i lodowce, aż pewnego razu natknęli się na wioskę pełną ludzi przemienionych w kamień. Nie byliśmy w stanie im pomóc. Ale pomożemy wszystkim innym. W porządku, pobawimy się później.
Klejnoty? Chcesz zobaczyć moje klejnoty? Widzisz ten promyk nadziei? To ja. Piękno bywa zabójcze i męskie, bardzo męskie. Wiesz, co mówią o wielkich klejnotach, prawda? Śmierć jest niczym wiatr, zawsze u mego boku. Na głupotę nie ma lekarstwa. W życiu pewne są trzy rzeczy. Honor, śmierć i kac morderca. A serio? Hazuki, Soriegenton!
Video Sticks to tylko mit. Bajka dla dzieci, żeby je wystraszyć. Eni, pomóż mi. Eni.
A masz! Nie chcę cię skrzywdzić. Na, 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 płoń! Nie możesz przyjść na herbatkę do pana Tibbersa.
Moje serce i miecz są wierne Demacii. Chwała Demacii nigdy nie zgaśnie. Chodź, czeka cię honorowa śmierć.
Demacia!
Zlecenie przyjęte. Twoje żarty. Moje są znakomite. Hej, twoja strata. <laughs> Ale rozumiem. Nie mam czasu na żarty. Hej, damy radę. Zwątpienie jest najgorszym wrogiem. Moje ostrze należy do ciebie. Klucz do nieśmiertelności pozostanie przy życiu. Nie pogardzę okiem. Nie, żebym miał ich dużo.
Wciąż z trudem przychodzi mi wierzyć, że poruszam się całkiem sama. Co tylko w mej mocy. Nie trzeba ci jaby krawcowej. Żgać na wskroś! Cały ten trud popłaca. Będą bać się dzikości. Czy wspominałam, że zaczął się okres godowy? Cip, cip, kurczaczku. <laughs> Poprowadzę cię, pokażę ci drogę.
Kapitan Timo do dyspozycji. Rozejrzę się. Rozmiar nie ma znaczenia. Na słowie harcerza polegaj jak na Zawiszy.
Trololo! Znikam stąd. Ja wracam. Wracam, bo się trochę cykam. Dojrzały jak stare jajo. <laughs> Pup! Trafiłem! Udało się! <laughs>
Niko to najlepszy wybór. Nie dadzą rady, Niko. Zwolnić? Nie! Szybciej, szybciej, szybciej! Jestem sobą i robię swoje sprawy. Nic podejrzanego. To ma być wyzwanie? Nie mam sobie równych. En garde!
Wytnę ich z tego świata. Cierp przez wieczność. Nadciąga ich zmierzch. Światło gaśnie. Nikt ci nie pomoże. Milczeć! Twoja magia na mnie nie działa. Sprawiedliwości stanie się zadość. Równowaga przede wszystkim. Jesteś niczym. Jak sobie życzysz.
Twoja dusza jest schowana. Doskonale. Kogo zjemy najpierw? Twoja dusza wypełni pustkę. Twoim mękom nie będzie końca. Nie uciekniesz. Nie, nie czaję się nocą pod łóżkiem, głupcze.
Przekichane na dwunastej!
Bandyta na ogonie! Bomby zrzuć! Zaraz oberwiesz, młokosie! Eee!
Ło! Mundo chodzić gdzie chcieć! Chodź do Mundo! Eee! Mundo dla ciebie za silny!
Jesteś ofiarą! Mniej gadania, więcej gryzienia! Krew sprowadza szał! Jak ludzie na rzeź! Pamiętam zabijanie. Będziesz następną ofiarą!
Jestem śniegiem, wiatrem i lodem. Ależ ta młodzież naiwna. Biedne stworzenia. Żyjecie tylko raz. W górę!
Chwytam sny, żeby ludzie mogli za nimi gonić. Witaj, ptaszyno! Każdy kwiat kwitnie, by być widzianym. Niedobrze, niedobrze. Odnajdźmy się w naszych snach. Tyle do życia, tyle do kochania. Nasz świat tętni życiem. Teraz ja rozkwitam. Rozkwitaj ze mną.
To ja decyduję, co przyniesie przypływ. Ludzie i ich przywiązanie do powietrza. Morze nie zna litości. Fuj, wielorybi oddech.
Zmyjmy ich!
Styl Wudżu. Sprawdź się, robi się. I jasne, wskaż mi drogę. Moje miejsce jest na szczycie. Gotowy na wszystko. Zapewnij mi wyzwanie. Kto śmie we mnie wątpić? Każdy błąd to nauka na przyszłość. To dopiero początek, moi drogi.
Nieuchronna zagłada. To takie ekscytujące. Czyż nie? Niewidzialne ostrze niesie śmierć. Cień kryje się w tobie. Ukarać powściągliwość. Nie wypieraj się mnie.
Nie chodzi o to, ile masz czasu, ale jak go wykorzystasz. To poszło dobrze w innej czasoprzestrzeni. Będąc zupełnie szczerym, nie mam bladego pojęcia, co robię. Słabi obawiają się nawet cienia.
Kieruje nimi strach.
Dowiedziesz swojej wartości?
Pewnie nie.
Zdradzę ci sekret. Długo nie pożyjesz. Ciesz się, że to koniec. Sama siła to za mało. Twoja pozycja była kiepska, twoja taktyka okazała się zbyt prosta, a wykonanie niezdane.
Raz mnie widzisz, a raz nie. To z ciebie się śmieją. <laughs> No to w drogę. Marsz, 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 marsz. Patrz za tobą. Kolejna sztuczka. Tym razem sprawię, że to ty znikniesz. <laughs>
Nigdy jedno.
Bez drugiego. Nigdy jedno.
Bez drugiego. Nie ruszaj się, wilku.
E, nie strzelaj! Przypomnij mi, owieczko, w czym mogę zatopić swe kły?
We wszystkim, drogi wilku. Czas to
Zakończyć.
każde życie.
Kończy z nami. Więcej wrogów! Aaaa! Szarża! Noxus! To czas zagłady!
K D A? Co wy na to, by pokazać, jak to jest? Yeah, yeah, yeah. Do dzieła!
Zaczynamy? Nikt nie stanie mi na drodze. Za późno na litość. Czy tak ciężko mi zaufać?
Moja przyjemność, twoje cierpienie. No cześć. Mam nadzieję, że to zaboli. Skończymy, kiedy ja zadecyduję.
Jesteś łowcą czy ofiarą? Pierwsza zasada pustki? Nie umieraj. Ruchomy cel żyje dłużej. Ten zapach nie do pomylenia. Pustka. Główna wytyczna? Zabijać. Drugorzędna wytyczna? Kaleczyć. Trzeciorzędna wytyczna? Brzoskwinie.
Okej! Ze stopami w piasku o zachodzie słońca widziałam ciebie z szerokimi oczami i miękkimi włosami, a miłość rozkwitła między nami. A, a. Oddychaj przeponą. Oddychaj. Ech, oddychanie jest trudne.
Tak oto prezentuje się nasze neekochallenge.
A teraz nominacje z naszej strony.
Nominujemy największą grupę fandubbingową w Polsce. Nanokarin.
Lorweka i Marlenę z kanału poświęconego historiom z League of Legends, czyli Marwek.
Oraz nową grupę fandubbingową Izana Miku.
Bierzcie mikrofony w dłonie, a my czekamy na wasze neekochallenge.